Chciałbym Ci w teorii pokazać, jak wygląda camera obscura, ale zacznijmy od zwykłego aparatu. Zwykły aparat wygląda mniej więcej w ten sposób. Mamy tutaj skrzynkę, pudełko wycienione. Tutaj z tej strony mamy obiektyw i tutaj mamy element światłoczuły, obecnie w postaci matrycy cyfrowej. Tutaj mamy oś optyczną i tak mniej więcej tutaj biegną promienie świetlne. I gdy tutaj pojawi się jakiś obiekt, to ten obiekt będzie odwzorowany na matrycy cyfrowej. Tak wygląda współczesny aparat, natomiast kiedyś wyglądały aparaty nieco inaczej. Również była skrzynka wyciemniona, natomiast tutaj zamiast obiektywu była mała, mała dziurka. Z tej strony był materiał światłoczuły, no i promienie świetlne rozchodziły się mniej więcej w ten sposób. I gdy tutaj był jakiś obiekt, to on był odwzorowany oczywiście do góry nogami właśnie na tym materiale światłoczułym. I to jest właśnie camera obscura, czyli ciemna skrzynka z otworem i po tej stronie jest materiał, który rejestrował obraz. A jak będzie wyglądał nasz autobus, camera obscura? No więc mamy tutaj skrzynkę, bardzo dużą skrzynkę na kołach. Jest to nasz autobus. Oczywiście cały autobus będzie wyciemniony. Z tej strony będzie mała, mała dziurka, natomiast tutaj mniej więcej po przeciwległej stronie będzie ekran. I na tym ekranie będą rzutowane obrazy, te, które będą rejestrowane na zewnątrz. Czyli mamy autobus, kółka, mamy ten nasz obiekt i ten obiekt będzie gdzieś tutaj rzutowany. Wszędzie wszystko będzie wyciemnione, natomiast ty będziesz siedzieć mniej więcej tutaj i będziesz obserwować, co się dzieje, jak wygląda obraz. Czyli będziesz w środku tej kamery obskury i będziesz obserwować, jak będzie się zmieniał obraz, bo oczywiście autobus będzie się poruszał i będziesz mógł zobaczyć nie tylko obraz nieruchomy, ale obraz, który się będzie zmieniał, czyli to będzie taka nieco zmodyfikowana camera obscura. I tak od zwykłego aparatu Przez kamerę obscurę, czyli taki prototyp naszego aparatu współczesnego, doszliśmy do naszej kamery obskury naszego autobusu. To jest teoria. A czy ta camera obscura w rzeczywistości zadziała? Czy tutaj pojawi się obraz?